Słowenia to mały kraj usytuowany w sercu Europy. Możesz przejechać przez niego w zaledwie dwie godziny, ale odkrycie wszystkich jego ukrytych skarbów zajmie całe życie. Dziś odkryjmy piętnaście fascynujących faktów o Słowenii. Jeśli myślisz, że piękno w Europie Wschodniej sprowadza się tylko do wyglądu, słoweńskie kobiety zmienią twoje zdanie. Są nie tylko atrakcyjne dzięki swoim smukłym sylwetkom, gęstym włosom i jasnym oczom typowym dla regionu alpejskiego, ale także odzwierciedlają nowoczesnego ducha Europy, pewne siebie, ale nie aroganckie, pełne gracji, a jednocześnie przyjazne i głęboko niezależne. Kochają przyrodę i często można je zobaczyć podczas wędrówek, kajakarstwa lub jazdy na rowerze przez lasy. Słoweńska kobieta może rozpocząć poranek w kwiecistej sukience, popijając kawę nad rzeką Lublanica, a po południu wspinać się na górę Triglav, mając prawie trzy tysiące metrów wysokości, jakby to było proste. Najbardziej rzuca się w oczy, że słoweńskie kobiety nie oceniają na podstawie bogactwa. Doceniają mężczyzn, którzy słuchają, szanują osobiste granice i żyją z szczerością. Wiele z nich mówi w dwóch lub trzech językach obcych i ma silne wykształcenie, z prawie sześćdziesięcioma procentami studentów uniwersytetów w Słowenii będących kobietami. Mimo to cenią sobie uczciwość, lojalność i stabilność w miłości, preferując prawdziwe emocjonalne połączenie nad ulotnym romansem. Są także podziwiane za swoje umiejętności domowe, od pieczenia tradycyjnych orzechowych rolat potika po robienie domowego likieru śliwkowego, wszystko z niezwykłą starannością i precyzją. W codziennym życiu często znajdziesz je na porannych targach, czytające w parkach lub spacerujące z psami wzdłuż spokojnych brzegów rzek, spokojne, ale zawsze zauważalne. Jeśli szukasz związku opartego na szacunku i głębokiej przyjaźni, słoweńskie kobiety reprezentują piękno, które świeci od wewnątrz tak samo, jak na zewnątrz. A jeśli chcesz wiedzieć, jak podejść do słoweńskich dziewczyn, nie wahaj się w... Według B B C, jaskinia Postojna w Słowenii, jeden z najsłynniejszych i najbardziej rozległych systemów jaskiń krasowych w Europie, przyciąga prawie milion odwiedzających każdego roku. Ludzie przyjeżdżają nie tylko dla niezwykłych podziemnych krajobrazów, ale także dla tajemniczego mieszkańca, omułka, znanego jako ślepy smok Europy. Omułek to jedyny płaz w Europie, który spędza całe życie pod wodą. Może żyć do stu lat, z najstarszym znanym osobnikiem osiągającym sto dwa lata, ale rozmnaża się tylko raz lub dwa razy na dekadę, co czyni reprodukcję bardzo rzadką i cenną dla badań naukowych. W obszarze badawczym jaskini Postojna naukowcy znaleźli około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu jaj, z kilkoma pokazującymi rozwijające się embriony. Biolog Sasho Welt i jego zespół używają sprzętu podczerwonego i kamer nocnych, aby monitorować każdy subtelny ruch tych maleńkich stworzeń, co wymaga ogromnej cierpliwości w całkowitej ciemności. W dwa tysiące szesnastym roku świat był świadkiem niezwykłego momentu, kiedy małe omułki pomyślnie wykluły się w jaskini Postojna, co oznaczało pierwszy raz, kiedy takie wydarzenie zostało w pełni udokumentowane przez ludzi zarówno na zdjęciach, jak i wideo.
Czy wiesz, że Słowenia jest jedynym krajem na świecie, który ma słowo miłość w swojej nazwie? To nie jest przypadek. Dla Słoweńców miłość jest głęboko związana z życiem, naturą i długotrwałymi tradycjami, nawet w przypadku ich sera. Zamiast dawać drogie kwiaty czy eleganckie kolacje, pasterze w Velike Planina okazują uczucia, wręczając ukochanej ręcznie robione ser trnić, starannie rzeźbione w symbole, które reprezentują lojalność i dożywotnie oddanie. Słowenia obchodzi także swoją wersję walentynek, różniącą się od czternastego lutego. dwunastego marca, w dzień Świętego Grzegorza, ludzie wierzą, że ptaki zaczynają się parować i brać śluby, co oznacza nadejście wiosny i miłości. W dawnych czasach młodzi mężczyźni śpiewali pieśni miłosne pod balkonami swoich wybranek, a dzisiaj ta romantyczna scena jest wciąż odtwarzana co roku na festiwalu etnograficznym w Bohinju. Wesele w Słowenii wypełnione jest radością i znaczącymi tradycjami. Zanim pan młody dotrze do panny młodej, musi zmierzyć się z szrangą, zabawną przeszkodą stworzoną przez przyjaciółki panny młodej. Aby przejść, musi wykonać wyzwanie, takie jak śpiewanie, tańczenie lub odpowiadanie na pytania dotyczące swojej przyszłej żony. Miłość w Słowenii może nie być głośna ani ostentacyjna, ale jest stała i trwała. Wskaźnik rozwodów wynosi tylko dwadzieścia trzy procent, znacznie mniej niż w sąsiedniej Chorwacji trzydzieści pięć procent czy Austrii czterdzieści jeden procent. Może to dlatego, że Słoweńcy kochają w spokojny, trwały sposób, tak jak ich góry, lasy i jeziora, które ich otaczają. Jeśli te historie otworzyły Twoje oczy na nową stronę Słowenii i pomogły Ci nauczyć się czegoś nowego, koniecznie kliknij lubię to i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych fascynujących odkryć. Jeśli myślisz, że wesela to tylko piękne stroje i błyszczące pierścionki, Słowenia dodaje do tego prawdziwy test siły. Na wyspie Bled, jedynej wyspie w kraju, otoczonej krystalicznie czystą wodą, istnieje słynna tradycja, w której pan młody musi nieść swoją pannę młodą na dziewięćdziesięciu dziewięciu kamiennych schodach do kościoła wniebowzięcia. Nie może się zatrzymać ani jej upuścić, a tylko po ukończeniu wszystkich dziewięćdziesięciu dziewięciu schodów ich małżeństwo ma być błogosławione szczęściem i wytrwałością. Każdego roku ponad pięćset par z całego świata przyjeżdża do Słowenii, aby wziąć udział w tym rytuale schodów miłości. W regionach wiejskich, takich jak Styrie i Gorenjska, inne zwyczaje weselne przynoszą radość i śmiech. Czasami pan młody jest oszukiwany przez fałszywą pannę młodą, lub panna młoda jest porwana przed ceremonią, a pan młody musi ją odzyskać, śpiewając, tańcząc lub odpowiadając na zabawne pytania dotyczące ich historii miłosnej. Te tradycje mogą wydawać się humorystyczne, ale stanowią serdeczny sposób dla społeczności na przetestowanie i świętowanie oddania pary sobie nawzajem.
A jeśli myślisz, że to zaskakujące, poczekaj, aż usłyszysz to. W jednym z regionów istnieje nawet zwyczaj, w którym kobieta sypia z kilkoma mężczyznami, a następnie wybiera najsilniejszego, aby się z nim ożenić. Tak szokujące, jak to brzmi, to prawdziwa praktyka. Kliknij link w górnym rogu ekranu lub ten przypięty w komentarzach, aby obejrzeć, i nie zapomnij wrócić, bo w następnej części odkryjesz jeszcze więcej zdumiewających faktów o Słowenii, o których prawdopodobnie nigdy nie słyszałeś. Każdego lutego miasto Ptuj, najstarsze miasto w Słowenii, staje się żywym miejscem dla kurentowania, jednego z najbardziej żywiołowych i starożytnych festiwali maskarad w Europie, mającego ponad tysiącletnią historię. Główną atrakcją są setki kurentów, postaci ubranych w futra, z maskami, rogami i dużymi dzwonami, tańczących i hałasujących, aby przepędzić zimę i powitać wiosnę. Ci, którzy biorą udział, często muszą przygotować się z wyprzedzeniem, ponieważ kostiumy kurentów mogą ważyć nawet dwadzieścia pięć kilogramów. Niezbyt daleko, w Mariborze, drugim co do wielkości mieście Słowenii, w czerwcu odbywa się festiwal Lent, przyciągający ponad pół miliona odwiedzających. To największy festiwal sztuki na świeżym powietrzu w Europie Środkowej, oferujący ponad tysiąc występów od opery i jazzu po magię uliczną, wszystko w pięknej scenerii rzeki Droi o zachodzie słońca. Dla tych, którzy chcą doświadczyć historii na żywo, Pasja w Škofja Loke to jeden z nielicznych pozostałych występów żywej Biblii w Europie, odbywający się raz na sześć lat. Uczestniczy w nim ponad sześćset amatorskich aktorów, którzy odtwarzają biblijne historie wzdłuż historycznych ulic Škofja Loke. I to tylko przedsmak. W całym kraju Słowenia obchodzi setki festiwali każdego roku, od mistycznych rytuałów górskich po koncerty przy świecach w pobliżu starożytnych zamków. W Słowenii, szczególnie w regionie Dolenjska i wschodnich obszarach, istnieje unikalny sposób życia, który fascynuje odwiedzających. Zamiast marzyć o luksusowych domach, wiele osób tęskni za zidanica, małym domkiem piwnicznym położonym wśród niekończących się winnic. Na początku zidanice były prostymi miejscami do przechowywania narzędzi i beczek domowego wina. Z biegiem lat przekształciły się w przytulne miejsca na weekendy. Dziś w Słowenii znajduje się ponad piętnaście tysięcy zidanic. Wiele z nich jest teraz w pełni umeblowanych, z kuchniami, sypialniami, werandami z widokiem na winnice i własnymi piwnicami win. Dla Słoweńców wyjazd z miasta w weekendy, aby wrócić do swojej zidanicy, zbierać winogrona, gotować z rodziną i pić swoje wino stał się charakterystyczną częścią ich stylu życia w zwolnionym tempie. Tradycyjnie większość rodzin nie kupuje wina w sklepach, ale robi je samodzielnie. Każde zbiory winogron zamieniają się w małe święto, podczas którego przyjaciele zbierają się, aby zbierać winogrona, robić wino i cieszyć się wspólnym posiłkiem na świeżym powietrzu. Dziś niektóre zidanice są otwarte dla odwiedzających, oferując podróżnym prawdziwe doświadczenie życia jak Słoweńcy.
Nie ma Wi-Fi, nie ma telewizji, tylko winogrona, wino i spokojny spokój wsi. Weekend spędzony wśród winnic, robiąc własne wino z bliskimi, czy chciałbyś spróbować? Napisz tak, jeśli to twoje wymarzone miejsce na wypoczynek. Wyobraź sobie europejską stolicę, w której ulice nie są wypełnione klaksonami samochodów ani hałasem silników, ale dźwiękami dzwonów kościelnych, przyjaznymi rozmowami i delikatnym brzękiem filiżanek kawy. To Lublana, miasto, które zmieniło życie miejskie, przekształcając całe swoje historyczne centrum w strefę bez samochodów dla pieszych i rowerzystów. W dwa tysiące szóstym roku Lublana została uznana za zieloną stolicę Europy, dzięki odważnemu krokowi podjętemu w dwa tysiące ósmym roku, aby usunąć samochody z centrum miasta. Prywatne pojazdy zostały całkowicie zakazane w Starym Mieście i malowniczym rejonie rzeki Lublanicy. Od tego czasu miasto stało się spokojne, czyste i ciche, bez korków. Teraz centrum Lublany to raj dla spacerowiczów i turystów, którzy mogą cieszyć się eleganckimi budynkami, spacerować wzdłuż rzeki i relaksować się w urokliwych kawiarniach. Miasto ma także rozbudowaną sieć ścieżek rowerowych i publiczny program wynajmu rowerów o nazwie Bicycle J, zachęcający zarówno mieszkańców, jak i turystów do podróżowania w ekologiczny sposób. Z wyjątkiem autobusów i kilku pojazdów dostawczych, prywatne samochody są prawie nigdy niewidziane. Aby ułatwić wszystkim poruszanie się, miasto oferuje darmowe elektryczne taksówki zwane Kawalier dla seniorów, osób z niepełnosprawnościami i rodziców z małymi dziećmi. Dzięki tej polityce Lublana znacznie zmniejszyła hałas i zanieczyszczenie powietrza, jednocześnie zwiększając turystykę i lokalny biznes. Teraz stanowi inspirujący model tego, jak miasta mogą stawiać ludzi i naturę ponad samochodami, pokazując, że gdy jakość życia jest na pierwszym miejscu, miasta naprawdę kwitną. Jednym z najważniejszych elementów słoweńskiej dumy narodowej jest głęboka więź między ludźmi a naturą, symbolizowana przez górę Triglav. Wznosząca się na dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza, jest nie tylko najwyższą górą w Słowenii, ale także potężnym symbolem narodu, pojawiającym się zarówno na herbie, jak i fladze narodowej. Powszechnie znane jest przekonanie, że każdy Słoweniec powinien zdobyć Triglav przynajmniej raz w życiu. Ci, którzy tego nie zrobili, często są żartowani jako niebędący prawdziwymi Słoweńcami. Ta tradycja pomogła ukształtować silną kulturę outdoorową, miłość do wędrówek i wspinaczki górskiej oraz głęboki szacunek dla świata przyrody. Odzwierciedla to tożsamość Słowenii jako zielonego serca Europy i jako narodu miłośników gór, którzy dzielą wspólną admirację dla swojej świętej góry, Triglavu. Dziewiąty największy kraj kochający pszczoły na świecie.
Słowenia jest znana na całym świecie jako najbardziej pszczelarski kraj. Tytuł ten został oficjalnie uznany zarówno przez Guinness World Records, jak i Unię Europejską. Z ponad pięcioma pszczelarzami na każdych tysiąc mieszkańców jest jedynym krajem U E, który osiągnął ten wskaźnik. W rzeczywistości około jeden na dwieście Słoweńców hoduje pszczoły nie tylko w celu produkcji miodu, ale także jako część swojej kultury i tożsamości. Dla Słoweńców pszczoły to nie tylko owady, ale symbole równowagi między ludźmi a naturą. Dzieci zaczynają uczyć się o pszczołach i ich roli w ekosystemie od pierwszej klasy. W całej wsi można zobaczyć kolorowe jul ozdobione ręcznie malowanymi panelami przedstawiającymi tematy historyczne, religijne lub ludowe. Ta forma sztuki, zwana pańskie kącznice, istnieje od osiemnastego wieku. Słoweński miód, szczególnie miód kasztanowy z regionu Kras, jest znany ze swojego bogatego smaku i jakości. Może kosztować nawet tysiąc złotych za kilogram i jest chroniony certyfikatem P D O Unii Europejskiej. Wielu odwiedzających kupuje go nie tylko ze względu na jego smak, ale jako znaczący prezent symbolizujący czystość i szacunek dla natury. Słowenia ustanowiła także Światowy Dzień Pszczół, obchodzony na całym świecie dwudziestego maja, po uznaniu przez Organizację Narodów Zjednoczonych. W tym dniu Słoweńcy organizują festiwale, podczas których ludzie przebierają się za pszczoły, uczą się, jak robić produkty z wosku pszczelego i delektują się domowymi ciastkami miodowymi przygotowanymi przez lokalne rodziny. Czy znasz inny kraj, który kocha pszczoły tak bardzo jak Słowenia? Napisz swoją odpowiedź w komentarzach. W Słowenii kawa to nie tylko napój, to codzienny rytuał, który odzwierciedla więzi i kulturę. Większość Słoweńców zaczyna swoje poranki od zapachu świeżo zaparzonej kawy. Kraj ten znajduje się w czołówce Europy pod względem liczby kawiarni na osobę. Jednak rzadko można zobaczyć ludzi pracujących na laptopach w kawiarniach. Kawa tutaj ma być przeznaczona do rozmowy i relaksu. W Lublanie rzędy kawiarni ciągną się wzdłuż brzegów rzeki Lublanicy. Mieszkańcy mogą siedzieć godzinami, popijając małe espresso i rozmawiając z przyjaciółmi. Średnio ludzie piją cztery do pięciu filiżanek kawy dziennie, poświęcając czas na delektowanie się każdym łykiem. Zamiast mówić dzień dobry, Słoweńcy często witają się słowami grewa na kawo, co oznacza idziemy na kawę. Wiele kawiarni znajduje się w historycznych bibliotekach, muzeach sztuki lub na dachach z widokiem na starożytne zamki. Dla podróżników, którzy cenią sobie wyrafinowanie Wiednia lub urok Rzymu, Słowenia oferuje zrelaksowaną i autentyczną alternatywę. Więc jeśli kiedykolwiek odwiedzisz, jak chciałbyś rozpocząć dzień z kawą nad rzeką, w środku wielowiekowej biblioteki lub w cieniu zamku?
Jeśli jedzenie to sztuka, Słowenia jest galerią wypełnioną tradycją i kreatywnością. Wyobraź sobie siedzenie nad jeziorem Bled i kosztowanie patyki, ikonicznego orzechowego ciasta z eleganckimi spiralnymi warstwami, uznanego przez UNESCO za symbol kulturowy słoweńskiego dziedzictwa. Każdy kawałek to arcydzieło smaku i rzemiosła. Innym kulinarnym skarbem są idrijski żlikrofi, małe pierożki w kształcie kapeluszy. Te delikatne twory są chronione jako regionalna specjalność przez Unię Europejską. Są wypełnione wytrawnymi składnikami, zawinięte w cienkie ciasto i podawane z roztopionym masłem, proste danie, które zaskakuje wielu odwiedzających swoją głębią smaku. Dla miłośników deserów, prekmurska gibanika to pozycja obowiązkowa. To warstwowe ciasto z północno-wschodniej Słowenii łączy jabłka, orzechy, ser i mak w doskonałej harmonii, a każda warstwa oferuje inny smak i teksturę. Aby zakończyć posiłek w prawdziwie słoweńskim stylu, spróbuj sera bowszki z winem Teran, oba z regionu Kras. Ser, wykonany z czystego mleka owczego, ma bogaty smak, który doskonale komponuje się z głębokimi, mineralnymi nutami lokalnego czerwonego wina. Dla każdego, kto ceni sobie wykwintną, autentyczną kuchnię, Słowenia to kulinarny raj, czekający na odkrycie. Najbardziej geograficznie niemożliwym aspektem Słowenii jest jej rzadka zdolność do umożliwienia odwiedzającym doświadczenia dwóch całkowicie przeciwnych aktywności klimatycznych w ciągu jednego dnia, jazdy na nartach po zaśnieżonych górskich stokach rano i pływania w ciepłych wodach morskich po południu. To brzmi jak coś z podróżniczej fantazji, ale jest absolutnie realne i dzieje się regularnie. Ten niezwykły kontrast istnieje dzięki niezwykle kompaktowym rozmiarom Słowenii, wynoszącym około dwudziestu tysięcy kilometrów kwadratowych, w połączeniu z jej strategiczną lokalizacją na skrzyżowaniu czterech głównych europejskich regionów geograficznych, majestatycznych Alp na północy, Niziny Panońskiej na wschodzie, regionu Morza Śródziemnego na południowym zachodzie i tajemniczych Gór Dynarskich na południowym wschodzie. Ta unikalna geografia oznacza, że wczesną wiosną lub późną jesienią, a czasem nawet w miesiącach zimowych, podróżnicy mogą rozpocząć poranek w jednym z słoweńskich znanych ośrodków narciarskich, takich jak Krańska Gora lub Fogel. Po cieszeniu się emocjonującymi zjazdami na nieskazitelnych, zaśnieżonych stokach otoczonych szczytami, które wyglądają jak z pocztówki, malownicza przejażdżka trwająca zaledwie jedną do dwóch godzin przeniesie cię do zupełnie innego świata. Chociaż słoweńskie wybrzeże adriatyckie rozciąga się zaledwie na czterdzieści sześć kilometrów, jest domem dla absolutnie urokliwych nadmorskich miasteczek, takich jak Piran, które wygląda, jakby zostało przeniesione bezpośrednio z weneckiego obrazu. Tutaj możesz całkowicie zmienić atmosferę i zanurzyć się w łagodniejszych wodach morskich lub po prostu zrelaksować się na starożytnych kamiennych tarasach, delektując się śródziemnomorskim słońcem, popijając lokalne wino i obserwując powracające łodzie rybackie. Ta płynna przejrzystość od zimnego alpejskiego powietrza wypełnionego zapachem sosen do ciepłych morskich bryz niosących sól z morza sprawia, że Słowenia jest naprawdę niezwykła. To tak, jakby mieć dostęp do wielu krajów i klimatów w przestrzeni mniejszej niż większość amerykańskich stanów.
W Słowenii, kraju mniej więcej wielkości New Jersey, znajduje się ponad pięćset zamków, dworów i starożytnych fortek rozsianych po krajobrazie, co oznacza, że na każdych dwadzieścia pięć mil kwadratowych przypada około jednego zamku. Ta niesamowita gęstość architektury średniowiecznej tworzy krajobraz, który przypomina życie w bajce. Jednym z absolutnych wyróżniających się zamków jest zamek Predjama, zbudowany bezpośrednio w wysokiej skale, która wznosi się na ponad czterysta stóp w górę. To był prawdziwy forteca rycerza Erazema Luegera, znanego w historii jako słoweński Robin Hood. Z ukrytymi przejściami biegnącymi przez górę, ukrytymi wyjściami, które pozwalały rycerzowi uciec nawet podczas długotrwałych oblężeń, pozostaje jedynym zamkiem w Europie zbudowanym w całkowicie nienaruszonym naturalnym systemie jaskiń. Jeśli chcesz czegoś naprawdę wyjątkowego i romantycznego, odwiedź zamek Otoczec, jedyny zamek w Słowenii zbudowany na małej wyspie pośrodku rzeki Krka. Dziś został przekształcony w luksusowy hotel, gdzie możesz spać w pokojach, które niegdyś zajmowali szlachetnie urodzeni z piętnastego wieku, budząc się przy delikatnym dźwięku śpiewających ptaków i szumiącej wody wokół twojej prywatnej wyspy. Słoweńcy są niezwykle dumni ze swojego dziedzictwa architektonicznego i często organizują wesela w tych starożytnych zamkach. Kraj oferuje więcej niż tylko wycieczki, zamki takie jak Zamek Otoczec i Zamek Bled oferują pełne pakiety królewskich wesel. Panny młode przyjeżdżają w powozach ciągniętych przez konie, ozdobionych kwiatami, panowie młodzi noszą szlacheckie stroje, które mogłyby zawstydzić średniowiecznych królów, a razem wymieniają przysięgi w marmurowych salach tronowych, gdzie odbywały się królewskie bejl trzysta lat temu. Otoczeni migoczącym światłem świec i rozbrzmiewającą muzyką klasyczną, pary wkraczają w swoją własną bajkę. W historycznym mieście Idrija, znanym z jednego z największych na świecie kopalni rtęci, powstało niezwykłe rzemiosło, które zostało uznane przez UNESCO za niematerialne dziedzictwo kulturowe, starożytna sztuka robienia koronek na bobinach. Ta tradycja powstała z rąk żon górników rtęci, które tworzyły te niezwykle delikatne koronkowe wyroby, aby zdobyć niezbędne dodatkowe dochody dla swoich rodzin w surowe zimowe miesiące, kiedy praca w kopalni była ograniczona. Koronka Idrija jest znana na całym świecie z charakterystycznych wzorów i niezwykle skomplikowanych technik, które były przekazywane przez wiele pokoleń kobiet, z każdą dodającą swoje subtelne innowacje, zachowując jednocześnie podstawowe tradycyjne metody. Skomplikowane geometryczne wzory i motywy kwiatowe wymagają niesamowitych umiejętności, cierpliwości i artystycznej wizji, które mogą zająć lata, aby opanować. Dziś miasto wciąż utrzymuje dedykowaną szkołę koronkarską, w której te tradycyjne techniki są starannie nauczane, aby zachować to cenne dziedzictwo dla przyszłych pokoleń.
Mistrzowie koronkarstwa, wielu z nich starsze kobiety, które uczyły się od swoich babć, przekazują nie tylko umiejętności techniczne, ale także kulturowe historie i znaczenia stojące za każdym wzorem i projektem. Te wyroby koronkowe nie są tylko dekoracyjnymi przedmiotami lub pamiątkami turystycznymi. Reprezentują cierpliwość, niesamowitą zręczność i trwałego ducha słoweńskich kobiet, które stworzyły niezwykłe piękno w trudnych warunkach ekonomicznych. Każdy kawałek opowiada historię odporności, kreatywności i determinacji, aby znaleźć piękno i sens nawet w najtrudniejszych czasach. Kiedy słyszysz słowo kąpiel, twoje myśli prawdopodobnie kierują się ku falom oceanicznym, bąbelkowym kąpielom lub orzeźwiającym basenom. Ale dla Słoweńców kąpiel w lesie, czyli gozdna koupel, jak to nazywają, oznacza zupełnie inne i głęboko uzdrawiające doświadczenie, które staje się uznawane na całym świecie jako rewolucyjna terapia wellness. Rząd słoweński uczynił gozdną kąpiel oficjalną częścią swojego krajowego programu turystyki wellness, zaprojektowanego specjalnie dla starszych dorosłych i międzynarodowych odwiedzających, którzy szukają autentycznych doświadczeń uzdrawiających opartych na naturze, które wykraczają daleko poza typowe zabiegi spa czy udogodnienia ośrodków. Gozdna koupel oznacza kąpiel w lesie po słoweńsku, koncepcję, która powstała w Japonii jako Shinrin-yoku, ale została zaadaptowana i przyjęta przez Słoweńców jako część ich codziennego stylu życia. Nie potrzebujesz luksusowych spa, drogich ośrodków ani skomplikowanego sprzętu. Praktyka polega na powolnych, uważnych spacerach przez dziewicze lasy, głębokich ćwiczeniach oddechowych, które napełniają twoje płuca czystym górskim powietrzem, uważnym słuchaniu śpiewu ptaków i szelestu liści, dotykaniu szorstkiej kory starych drzew i medytacji w ciszy na miękkich łóżkach mchu. To głęboko szanujący i cichy rytuał, który reprezentuje całkowite przeciwieństwo głośnej, imprezowej kultury plażowej, jaką można znaleźć w takich miejscach jak Francja czy Hiszpania. Chodzi o ponowne połączenie z naturą w jej najczystszej formie i pozwolenie, aby las uzdrowił zarówno twoje ciało, jak i umysł poprzez prostą obecność i uważną uwagę. Słowenia jest jednym z najbardziej zalesionych krajów Europy, z prawie sześćdziesięcioma procentami swojej powierzchni pokrytą dziewiczymi lasami. To około jedenastu tysięcy hektarów lasu, co oznacza, że każdy Słoweniec teoretycznie posiada około ośmiu drzew. Miejsca takie jak Koczewie i Bohinj oferują nawet profesjonalnie prowadzone wycieczki kąpieli w lesie, gdzie odwiedzający uczą się całkowicie zatrzymać, słuchać wiatru poruszającego liśćmi, wdychać bogaty zapach ziemi i gliwia, a nawet pisać emocjonalne dzienniki refleksyjne, siedząc w ciszy wśród wiekowych drzew. Te piętnaście zdumiewających faktów ujawnia, dlaczego Słowenia naprawdę zasługuje na uznanie jako jedno z najbardziej niezwykłych ukrytych skarbów Europy. Od smoków żyjących w podziemnych jaskiniach po tradycje weselne, które testują twoją siłę fizyczną, od stolicy, która zakazała samochodów, aby stworzyć raj miejski, po kąpiele w lesie, które uzdrawiają duszę, Słowenia łamie wszelkie oczekiwania i wyzwala wszystko, co myślałeś, że wiesz o podróżach po Europie.
Ten mały alpejski kraj dowodzi, że rozmiar nie determinuje znaczenia. W przestrzeni mniejszej niż New Jersey Słowenia oferuje doświadczenia, których dosłownie nie znajdziesz nigdzie indziej na ziemi: jazda na nartach i pływanie w tym samym dniu, spanie w zamkach na wyspach, uczestniczenie w festiwalach sprzed tysiąca lat i odkrywanie, dlaczego miłość jest dosłownie wpisana w nazwę kraju. Który z tych piętnastu faktów zaskoczył cię najbardziej? Czy jesteś gotowy, aby doświadczyć prawdziwych smoków, nieść swoją przyszłą żonę na dziewięćdziesięciu dziewięciu kamiennych schodach lub spróbować kąpieli w lesie w dziewiczej alpejskiej dziczy? Daj mi znać w komentarzach, którą słoweńską przygodę chciałbyś spróbować jako pierwszą, a jeśli planujesz podróż do Słowenii, podziel się swoimi planami podróżniczymi poniżej. Jeśli uważasz, że te fakty są niesamowite, upewnij się, że subskrybujesz i klikasz dzwoneczek powiadomień, ponieważ ciągle odkrywam ukryte skarby, takie jak Słowenia, które całkowicie zmienią twoje postrzeganie świata. W przyszłym tygodniu ujawnię inny kraj z tajemnicami, które cię zaskoczą. Do następnego razu, kontynuuj odkrywanie i odkrywanie niezwykłego w nieoczekiwanym.